O, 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 je, kurwa, fajnie.
O, słuchajcie, kolejne branie. Zaś mi feedera ciągnie, patrzcie.
Na grubego karpia. O, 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 o.
Pięknie. Widzowie, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj z Piotrem wybraliśmy się na rzeka. Godzina piąta rano, już mieszam zanęta na dzisiejsze chytani konopi, halibut. Jak widzicie, zaraz tutaj namieszamy. Pół paczki, myślę, że nam styknie. Do tego poleci troszkę zapachu kryla. Zapach kryla. Zaraz tutaj wody. Cyk. Rozmieszamy i zaczynamy wędkowanie. Co do przynęt, to wam potem pokażę, ale dzisiaj głównie no białe i pinka na chytani. No i co, słuchajcie, my już tutaj zanęta mamy. Zaraz ładujemy kosze i zaczynamy wędkowanie. Także zapraszam Was na film. Tak, słuchajcie, zakładamy na pierwszo, na pierwszy rzut. Muszę potem hoczek zmienić na mniejszy. Trzy białe, cztery domy. Jeden żółty. O, cyk. I do koszyczka zanęta. Myślę, że trzydziestogramowy koszyk styknie. I robimy rzut po ryba. Słuchajcie, pierwsza ryba i taki lechoń. Zaraz go zmierzymy lamo. czterdzieści osiem, siedem dni.
czterdzieści osiem, osiem.
osiem, osiem, no. czterdzieści osiem, już wam go pokazuję. Taki, słuchajcie, lechoń. Przedtem mieli po braniu, Piotrowi wyprościło hoczyk, jo urwał ryba. I teraz taki lechoń, jak widzicie. Szybko zdjęci i czekamy na kolejnego. Tak jak widzieliście przed chwilą, właśnie tego leszcza udało się wyciągnąć. No i tak jak go do Piotrowi brani. Dość fajna ryba musiała być, może to był kaper albo brzana. Wyprostowało mu hoczyk, a mnie zaraz po pierwszym rzucie po cimoku, no po prostu spinka, ryba też dość taką fajną musiała być. No i co, wędki przeciepane i czekamy dalej.
No, no chwila, chwila. To jest biała. O, choczka. Tak to wygląda.
Co zrobić?
No.
Na grubego karpia. O, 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 o.
Teraz te brani, co widzieliście, to taki okoń. Już go wypuszczamy. Słuchajcie, Piotr już tu zakłada robaki i na bolonka spróbuje, na przepływanka. Godzina siódma już, nie?
Ja już siódma.
I tutaj na przepływanka będzie próbował. O, a ja tu mam brani na, na federku. Coś tam, coś tam dugło przed chwilą.
Rzucone.
No to za żyłka chycisz, nie?
Ja, ja. Ciebie też było fajnie dwa razy, ale już cisza, nie?
No.
No to się cierpi.
Właśnie tu ryba ciepa, obeźcie se. A spławik już tu płynie.
O, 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 broń, broń, broń. Nie, ale już ciągnie, ale się, ale siedzi.
No, został, został, został. Obeźcie, co się z moim federem dzieje. Jaki brani. Trzymaj, Piotr.
Jest piękna ryba.
To idzie po kamienia.
Nie ma to kaper.
Kamień znalazła, wiesz?
Kamień. Ida za tobą. Puściła.
Nie jest.
Ale piękna ryba.
Tak kleń.
Kleniak. Idź po podbierak.
Wszędzie tam.
Ale piękny. Piękny klinior, pod pięćdziesiąt tak. Nie lubię, jak tak potem widać ta wędka, jak tak ja wyginę to robię, o.
Ja, ja. Fajna praca ona ma w ogóle, ten kij fajnie pracuje, nie?
To jest takie głębsze miejsce, wiesz?
Mhm.
czterdzieści. Czekaj, ten ogon mu wyprostujemy. czterdzieści osiem powinien mieć. czterdzieści pięć.
Mhm. Ale gruby.
No, już wam go prezentuję. Taki klinior, słuchajcie. Piękne brani. Wędka ciągło. I zdjęcie, i do wody.
Czekaj, jak to ten tak ciągło, wiesz jako?
Ja zawsze trzymam tak, żeby mieć żyłka od twojej strony, wiesz jako? Żeby nie płynęła nigdy żyłka prędzej niż ten, niż spławik. Dzieje się, wam powiem, dzieje się. Teraz klinik, przed tym okoń, przed tym jeszcze leszcz. Obejrzymy, co jeszcze za gatunek ryby uda się wyciągnąć. No, Piotr tutaj próbuje cały czas na ta bolonka teraz. Póki co na razie tam bez efektu, ale kulka zanęty pod ciepłą. I obejrzymy, czy uda mu się na ta bolonka jakoś ryba w pół wody skusić. Widzisz, ten, ta żyłka sobie przeciąg w prawo. <coughs>
O tak powinno być, nie?
No. Bo tak możesz potem bieda zatnąć.
Jeszcze to podnienie idzie. O, ja, gdzie?
O, dziubo ci te.
O, było widać pewnie ci. O, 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 je, tu już ma fajnie.
O, słuchajcie, kolejne brani. Zaś mi Federa ciągnie, patrzcie. Trzymaj.
<laughs> Ja, to, to, ty to masz zaraz na zacięcie. Brani torpeda zaraz, nie? Też kleń.
Nie, nie wiem co to jest. Ale nie ma to wiele.
A wędka do wody ciąga już prawie. Teraz ci go fajnie przybliża. Elegancki.
No, tego Federa trzeba będzie ciepnąć.
Nie poddawaj się, Peter. Taki leszczak, widzicie? Kolejny. I do wody. Puszcza ci go tam pod spławik.
Ja co pobierę. <laughs> Poszło.
Słuchajcie, i w końcu ryba u Piotra na wędce. I już tam coś większego holuje.
Co to jest, to ja sam nie wiem.
Ja obstawiam, że brzana, wiesz? No tak, tak mi to, tak mi to wyglądało.
No chyba ja. Ja, pod brzana to wygląda. No, ryba.
Nie. A bo to jest, to jest świnka tako wielko, no.
Świnka taka wielka, no.
Ale fajno. Podbierzesz se, czy ci podebrać?
Możesz, możesz podebrać.
O, <laughs> tego nie widział.
Poszło, poszło. A wielko jest.
Wielko, no.
Taki wielki rzecz jeszcze nie chycił.
Ty, pod pięćdziesiąt ona będzie miała chyba. Ale na bank to jest świnka.
Ale torpeda, nie?
A tu jest, dobra. Ty, ale piękno.
Piękno, no.
Ale oba jeszcze się nie wyszalała, nie?
Aha.
Jeszcze ją nie ma co podbierać.
Świnki to jest waleczne, nie są.
Ja. Hop. A weźcie sobie jako świnka. Piękno. Pierwsze. Piękno. Za chwilę ją zmierzymy. Zdjęci i do wody, Piotr, co?
Ja, i do wody.
Zmierzymy z ciekawości.
czterdzieści dziewięć.
czterdzieści dziewięć, no godowe, że pod pięćdziesiąt.
Nie by było ciężko.
Piękno. Dzisiaj zanęta tako drobno, można powiedzieć, plus robaki, konopi. Zanęta o smaku konopi z halibutem, tak jak wcześniej godał. No a tak to tutaj u nas wygląda. Piękna pogoda, słoneczko wylazło i czekamy na jakieś kolejne brania. Tak widzowie, dzisiaj mamy czternastego października, pięknie słoneczko świeci. No i co, rybki współpracują. My z Piotrem posiedzimy jeszcze z jakąś godzinka. Obejrzymy, co się uda jeszcze wyciągnąć. Troszkę już tych rybek my wytargali. No i potem na obiad do chałupy. Także myślę, że jeszcze coś uda się wyciągnąć. Szkoda, że póki co na razie nie udało się jakiegoś karpika albo jakiś brzany wyciągnąć, ale i tak nie ma źle. Pięknie ryba współpracuje dzisiaj. No i co więcej możemy chcieć? Czekamy dalej na jakieś brania. Zaraz przeciepniemy wędki na świeże robaki i obejrzymy, czy jeszcze coś się uda złowić. Tak, słuchajcie, zmienimy przynęta.
Bo na razie ryba ucichła. Domy teraz przypineczki na hoczyk i obejrzymy, czy będzie branie. Z samego rana co rzut praktycznie coś dziwało. No a teraz, teraz się tak uciszyły troszkę. Je po ósmej. Obejrzymy. Jeszcze jako świnka i jako brzana by mogła wpaść do kompletu. <coughs> Rzut po ryba. Słuchajcie, i holuje kolejna rybka. I coś tam siedzi. Chyba kolejny leszcz to jest.
Ja, leszcz.
Ja, leszcz. To już mi Piotr ten podbierak dał.
Nie.
Albo czekaj, ja tam przewezę. Narem widzę tu dno. Taki, słuchajcie, leszczyk, chyba ostatni dzisio. Szybko zdjęci i do wody. I kolejna rybka po dłuższej przerwie u Pietra. A to chyba jest leszcz.
Leszcz też.
Ja. No i co z nim tuky, wiesz, za moja wędka. Zdrubnij, bo w żyłka mi wiedzie, Peter.
Ja.
Tu.
Ja, to jest leszcz.
Ale fajny. Taki leszcz, słuchajcie, u Pietra. Słońce fajnie grzeje. I po dłuższej przerwie coś zaś się zaczyna dziać. Tak, widzowie, my się pakujemy do chałupy. Fajnie dzisiaj pochytane rana, z rana dzionek spędzony nad rzeką. Coś pięknego, także trzymcie się, widzimy się w kolejnym filmie. Zostawcie suba, łapa. Na razie.